Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Czy tak jak ja zastanawialiście się, dlaczego tak duża ilość scen, którą widzieliśmy w zwiastunach filmu Łotr jeden Gwiezdne Wojny Historie, finalnie nie znalazła się w filmie? Jeżeli tak, to zapraszam was bardzo serdecznie na ten materiał, ponieważ tutaj nie tylko pokażę wszystkie wycięte sceny, ale także ujawnię, jakie było oryginalne zakończenie filmu Łotr jeden Gwiezdne Wojny Historie. Zapraszam do oglądania. Na początku ostrzeżenie, ten materiał zawiera spoilery związane z filmem Łotr jeden Gwiezdne Wojny Historie. Jeżeli jeszcze go nie widziałeś, idź do kina, a później wróć tutaj i obejrzyj mój materiał. Wśród materiałów promocyjnych znajdziemy naprawdę dużą ilość scen, które sugerują, że film mógł zakończyć się w zupełnie inny sposób. Najwięcej wyciętych scen znajdziemy w tak zwanym teaserze filmu. Myślę, że ten teaser został przygotowany po to, żeby jak najkrócej i jak najlepiej przedstawić bohaterkę Jyn Erso, dlatego niektóre kwestie, które w nim słyszymy, albo się pojawiły w filmie w innej kolejności, albo nie wystąpiły w nim wcale.
State your name for the record.
Jyn Erso.
Głupie ze strony rebeliantów, żeby ona podała swoje imię i nazwisko. Od początku oni wiedzą, jak się nazywa, wiedzą, że fałszowała swoje imię i nazwisko i podawała się wcześniej między innymi za Ilanę Harik, więc takie zapytanie i potwierdzenie tego, że ona jest Jyn Erso, jest niepotrzebne. Kolejne słowa, których nie usłyszymy w filmie, pochodzą z ust Mon Mothmy, która wypowiada następującą kwestię.
On your own from the age of fifteen, reckless, aggressive, and undisciplined.
Moim zdaniem ten dialog jest zupełnie niepotrzebny i zawiera za dużo ekspozycji. W filmie dowiadujemy się, co kieruje Jyn, poznajmy jej przeszłość. Twórcy chcieli lepiej naszkicować postać, żebyśmy bardziej zainteresowali się filmem. Niestety w filmie zabrakło także najbardziej rozpoznawalnej kwestii, którą wypowiedziała Jyn Erso.
This is a rebellion, isn't it? I rebel.
Jak dobrze pamiętacie, występowała ona w wielu zwiastunach, nawet w promocyjnych telewizyjnych spotach, po prostu była wszędzie. A dlaczego jej zabrakło? Trudno powiedzieć. Wielu internautów mówi, że ta kwestia była taka kiepska, dziecinna, trochę wyglądało to, jakby Jyn była taką buntującą się nastolatką. Mogłaby zostać spokojnie w filmie, skoro była w tylu materiałach reklamujących produkcję, to nie rozumiem, dlaczego finalnie ją wycięli. Następnie mamy prawdziwe kombo, ponieważ z jednej strony słyszymy całkowicie wycięty dialog Saw Gerrery, na przemian ze scenami, które znalazły się w filmie, i z tymi, które w filmie się nie znalazły. Dlatego na początku puszczę wam cały fragment, a później powiem wam, które z tych scen nie znalazły się w filmie.
What will you do when they catch you? What will you do if they break you? If you continue to fight?
What will you become?
Z wyciętych scen znajdziemy tutaj między innymi Death Trooperów, którzy spalili dom Jyn i jej rodziców, rebelianckich pilotów zakutych w kajdany prowadzonych przez szturmowców przez miasto na planecie Jedha. Kolejna scena jest krótka, ale naprawdę ciekawa, ponieważ mamy tutaj Cassiana, Jyn i K dwa S O, którzy uciekają ubrani po cywilnemu z planami Gwiazdy Śmierci przez pewien korytarz. Jak pamiętacie, w filmie byli oni przebrani w imperialne ciuchy. Dlaczego tutaj widzimy ich ubranych w normalne ciuchy? Jeszcze K dwa S O żyje i do tego Jyn Erso niesie plany Gwiazdy Śmierci. To jest pierwsza wskazówka na to, że ten film miał zakończyć się nieco inaczej. Jest tutaj więcej takich wskazówek, bo fakt faktem pojawiają się jakieś sceny, które być może brzmią fajnie i wyglądają fajnie, ale do samego filmu zbyt dużo nie wnoszą i myślę, że nie mają większego wpływu na przebieg całej fabuły. Ale jeżeli widzisz taką scenę jak taka, bądź też następne, które tutaj omówię, to tworzysz sobie w głowie inny obraz filmu i nagle dostrzegasz, że rzeczywiście na początku zakończenie mogło wyglądać zupełnie inaczej.
The captain says you are a friend. I will not kill you.
Thanks. Good.
Good. There is a ninety-seven point six percent chance of failure.
Niestety zostały wycięte też bardzo fajne sceny. Jedna z moich ulubionych to ta, w której widzimy odbicie Vadera, który patrzy się na plany Gwiazdy Śmierci, a po niej od razu następuje jedna z ciekawszych kwestii wypowiadanych przez Krennica. Widać, że tutaj stawia się on trochę Vaderowi. To nie jest taki ton, który widzieliśmy w filmie, że było widać, że tak naprawdę on się go obawia.
The power that we are dealing with here is immeasurable.
Co do Krennica, nie znajdziemy w filmie też jednej z bardziej charakterystycznych scen ze zwiastunów, kiedy Krennic idzie po wodzie, te ciała Stormtrooperów są rozrzucone i najprawdopodobniej już promień Gwiazdy Śmierci uderzył w planetę Scarif, bo takie mamy charakterystyczne niebo dla tego wybuchu. Pokazuje, że Krennic jest takim badassem, bo pomimo tego, że wszyscy albo większość jego ludzi zginęła, dumnie kroczy w kierunku eksplozji. I jeszcze znalazłem jedną mega krótką scenę w materiale zza kulis produkcji filmu, którą spowolniłem maksymalnie jak się da. Widzimy tutaj tą samą scenę z przodu i widać, jak Krennic sięga po swoją broń. Czyli najprawdopodobniej miał się strzelać z rebeliantami, może z Jyn Erso, może z kimś innym. Krennic, będąc na Scarif, w ogóle nie dotknął piachu. I trochę szkoda, bo to by było fajne, gdyby stanął na czele tych wojsk. Na potwierdzenie tego, że film miał zakończyć się w zupełnie inny sposób, mam słowa samego reżysera Garetha Edwardsa. W podcaście dla magazynu Empire reżyser przyznał, że przygotowywał film z zakończeniem, które było bezpieczne. Nie wierzył, że władze Disneya zgodzą się, żeby zabił wszystkich bohaterów. Ku jemu wielkiemu zdziwieniu sama Kathleen Kennedy przyznała mu rację i pozwoliła zabić każdą z postaci. Swoją decyzję uargumentowała tym, że postaci w Łotrze jeden nie widzimy później w Nowej Nadziei i w kolejnych częściach, Dlatego spokojnie Edwards ma zielone światło, żeby ich wszystkich zabić. Jeżeli śledziliście to, co się działo dookoła filmu, wiecie, że było bardzo dużo dokrętek i najprawdopodobniej były one po to, żeby zmienić to zakończenie filmu. Widzimy w materiałach promocyjnych, jak Jyn, K dwa S O i inni rebelianci biegają po plaży na Scarifie, żyją, nic im nie jest. Dodatkowo Jyn Erso trzyma w ręku plany Gwiazdy Śmierci. Jak wiemy, w finalnej wersji filmu musiała je wysłać. Tutaj wydaje mi się, że zakończenie miało wyglądać zupełnie inaczej, że nasza ekipa miała przeżyć, a te plany miały zostać dostarczone do rąk własnych księżniczce Rey. Jednak tak się nie stało i moim zdaniem dobrze. Fajnie, że w tym przypadku władze Disneya zgodziły się na wizję reżyserską tego filmu, bo dzięki temu mamy naprawdę ciekawą część Gwiezdnych Wojen, która ma taki poważniejszy ton. Kto by się spodziewał, że wszyscy bohaterowie zginą? No byli tacy ludzie, którzy tak podejrzewali, ale ja myślałem, że niektórzy z tych bohaterów przeżyją i gdzieś tam na dalekich rubieżach galaktyki będą dalej egzystować. I Jyn na przykład z Cassianem by gdzieś polecieli daleko i sobie żyli z daleka tego konfliktu, z daleka od Imperium. Takie rozwiązanie też myślę, że mogłoby być fajne. No ale wyszło tak jak wyszło i moim zdaniem filmowi wyszło to tylko i wyłącznie na dobre. A jakie jest wasze zdanie na temat tych dokrętek, tych zmian? Czy chcielibyście w przyszłości zobaczyć wersję filmu z bardziej pogodnym zakończeniem? Czy odpowiadała wam wersja, którą widzieliście w kinie? Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeżeli podoba wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów widzieć w przyszłości, kliknijcie przycisk subskrybuj. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w przyszłości.